Siema, siema, siemaneczko, zobaczcie. Hełm wojskowy, stalowy. Tu mamy paski skórzane, które nam zawieszają hełm nad głową. I one amortyzują jak tam, to jest na przykład jak tam cegła nam spadnie, gruz. Tu mamy maskowanie. Nie wiem, w jakim kolorze, pewnie to jest zielone, ale nie wiem, czy to khaki, czy zwykła oliwka, czy coś tam. Tu mamy wiązanie tego maskowania. Tu mamy paski. O. Pasek skórzany. Teraz ściągnę kamerę. Założę sobie hełm. No, tak wygląda hełm. On jest kurna kosmicznie ciężki. Kiedyś w tym po Olsztynie chodziłem. Cześć, dajcie łapkę, subskrypcję, zostawcie dzwoneczka, powiedzcie znajomym o moim kanale i jedziemy z kanałem. Pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się, do zobaczenia. Czekam na was w komentarzach. Pa!